Zbliża się maj, a wraz z nim święta patriotyczne, które są świetną okazją do przekazania wartości patriotycznych właśnie, które są szczególnie ważne ze względu na tegoroczne priorytety ministerstwa. O tym, jak prowadzić takie zajęcia, jak zainteresować dzieci polską historią, opowie pani Ela Żurakowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak rozmawiać z dziećmi o sprawach patriotycznych, historycznych, które są, nie oszukujmy się, dla tych trzy sześciolatków trudne?
Tak, jeżeli zaczniemy może za bardzo się wgłębiać, analizować, spróbować rzeczywiście przekazać dużo informacji, może to nie wypalić. Ale dzieci bardzo dobrze wchodzą jak gdyby tam, gdzie są jakieś emocje, gdzie widzą, że coś przeżywamy, gdzie próbujemy stworzyć taki nastrój, żeby pokazać, że jest to ważne, że jest to wyjątkowe dla nas. I myślę, że to sprawi im ogromną radość. I na pewno, jeżeli podejdziemy do tematu na poziomie dziecka, przecież to nie o to chodzi, żeby wyposażyć już trzylatka w wiedzę historyczną, raczej żeby zwrócić uwagę na to coś, co jest, co istnieje, co jest ważne. Tym bardziej w obecnych czasach, czasach globalizacji, gdzie pewne granice się zacierają, jak gdyby, znaczy no nie odchodzimy, ale świat jest tak pędzi, że widzimy wszystko, podróżujemy, a często jak gdyby nie mamy okazji, nie mamy, wydaje nam się to takie oczywiste, że to, co ważne, co jest blisko, gdzieś tam nam umyka. Więc to jest bardzo dobra okazja, żeby zwrócić na to uwagę i o tym sobie porozmawiać.
Przygotowała Pani zestaw zabaw przede wszystkim, które można przeprowadzać chyba pod koniec kwietnia, prawda? Bo raczej te święta majowe to są dni wolne, a więc przygotowujemy dzieci do tych obchodów, które raczej odbywają z rodziną.
Dokładnie. Natomiast to jest bardzo fajnie, właśnie można wpłynąć na też przeniesienie pewnych wartości, bo wiemy, jak reagują dzieci. Jeżeli one poczują, że coś jest wyjątkowe, coś jest ważne, coś w czymś wzięły udział, więc one też zwrócą uwagę rodziców, że ten weekend majowy nie ograniczy się jedynie do wypoczynku i gryla, który też jest bardzo ważny, ale też gdzieś tam w międzyczasie czy przypomną o tym wywieszeniu flagi, czy może właśnie na jakąś taką imprezę, która się odbywa w mieście, powiedzą rodzicom i gdzieś tam razem zmobilizują, żeby pójść. I rzeczywiście, bo to są dni, które są wolne, więc jak gdyby tą tematykę poruszamy przed Dlatego też nie analizujemy każdego dnia osobno, że to jest święto flagi, to jest, prawda, konstytucji, tak, tylko jak gdyby ogólnie, całościowo myślę, że lepiej potraktować.
Konstytucji, święto pracy. Całościowo to podejmujemy ten temat.
No i oczywiście zaczynamy od tego, od początku, czyli ja bym zaczęła, zresztą tak zazwyczaj robię, o legendzie o Lechu, Czechu i Rusie, w prostych obrazkach, w prostym przekazie. Wtedy pojawia nam się, dlaczego godło takie, a nie inne, dlaczego ono jest takie wyjątkowe, potem dlaczego nasza flaga wygląda tak, jakie jeszcze mamy symbole, że jest to hymn, w jaki sposób te rzeczy należy traktować, jak się zachować, jak te wartości przekazywać i jak je szanować, bo myślę, że jeżeli nauczymy, pokażemy, jakie to jest ważne, że to trzeba wyjątkową atmosferę wokół tego stworzyć, że dzieci to przeniosą nie tylko na wartości dotyczące naszego kraju, ale wpłynie to też na ich tolerancję, bo dokładnie będą rozumiały, że skoro dla mnie jest ważna nasza flaga, więc dla tej osoby, która pochodzi z innego kraju, jest ważna jego.
Postawę wobec innych ludzi i świata.
Więc myślę, że rozpoczynając od tego i budując właśnie takie poczucie, że jest to coś pięknego, coś ważnego, zaszczepimy w dzieciach te wartości.
Na pewno warto, trzeba, i to jest standard, że się z dziećmi o tym rozmawia. Mhm. Ale jak te wartości przemycić podczas zabaw i tę atmosferę świąt patriotycznych? Jakie Pani ma na to sposoby?
No tutaj przede wszystkim myślę, że dużą rolę, tak jak zresztą w ogóle w wychowaniu przedszkolnym, prace plastyczne i wszelka działalność. Bo poprzez działanie właśnie dziecko przeżywa, zapamiętuje lepiej, tworzy i jak gdyby utożsamia się z tym. Więc mnóstwo, mnóstwo różnych prac plastycznych. Też właśnie na zajęciu pokażę kilka e, takich, które dzieci mogą wykonać same, ale też takich, które mogą wykonać w grupie, bo to też integruje. Pokazuje, że wszyscy jesteśmy Polakami, tutaj wspólnie popracujemy nad tą pracą, coś razem zrobimy. Więc myślę, że to są e, fajne takie e, płaszczyzny, gdzie można dużo dzieci, dużo przekazać. W międzyczasie nawet przy tej pracy plastycznej, tworząc, można poopowiadać, włączyć jakąś legendę, jakąś historię, jakąś ciekawostkę. I myślę, że w ten sposób ona na pewno zapadnie w pamięć dziecka.
I od czego Pani zaczyna? Najpierw jakaś praca plastyczna związana z symbolami Polski, czy raczej o, rozmowa, czy zabawa o Polsce w ogóle?
Nie, no tak jak powiedziałam na początku właśnie legenda, bo jeżeli są to starsze dzieci i nawet ją słyszały, to wcale nie znaczy, że z mniejszym zainteresowaniem jej wysłuchają. Bo po pierwsze, gdzieś już tam pewne rzeczy uciekły, został tylko jakiś kontur. Oczywiście można ją rozbudować, bardziej obrazowo powiedzieć, więcej elementów wprowadzić. Potem przechodzimy do godła.
Więc omawiamy, jak się na przestrzeni historii zmieniało, jak wygląda prawidłowo zrobione. Wtedy możemy właśnie wykonać jakąś pracę. Przechodzimy do kolejnego etapu, czyli flaga.
Jakie aktywności z flagą na przykład Pani proponuje?
Po pierwsze, znane na pewno wszystkim tworzenie żywej flagi. Można to w sali urządzić, można to z, w ramach integracji dwie grupy połączyć, że na przykład jedna ma te białe karteczki, gdzieś tam się spotykają, w jakiś sposób się ustawiają, ale można to też jak gdyby w grupie i indywidualne wykonanie, sklejenie, pokolorowanie dolnej części, założenie patyczka do tego, czy ułożenie właśnie z, nie wiem, z serduszek, z kawałków papieru, z jakichś serwetek, które stworzą taką trzy D. Więc tutaj kreatywność nauczycieli na pewno po, będzie, zadziała i na pewno dzieci co roku inaczej to przeżyją.
A kolejny symbol, czyli Mazurek Dąbrowskiego. Jak tutaj Pani prowadzi zajęcia z dziećmi, co się dzieje?
No tutaj po pierwsze odwołanie się do tego, co dzieci widzą, bo oglądają mecze, oglądają jakieś igrzyska sportowe, uroczystości i nawet czasami może jak gdyby nie do końca y, zapamiętują, że coś, ale jeżeli zwrócimy uwagę i powiemy, przypomnimy, to o tak i wszystkie wiedzą. Więc też możemy y, wtedy zwrócić uwagę i powiedzieć, w jaki sposób się ludzie zachowują, kiedy jest grany hymn. Potem zabawę przeprowadzić taką nawet prościutką, że jakąkolwiek aktywność dzieci wykonują, ona może trwać na przykład przez cały dzień. Taki element zaskoczenia, że jesteśmy, ale pamiętajmy, jeżeli jest moment, że usłyszymy melodię hymnu, że wtedy przerywamy i na przykład stajemy. Dzieci wtedy się prężą, prostują i, i naprawdę sprawia im to ogromną radość i myślę, że przy okazji, jeżeli gdziekolwiek będąc usłyszą, one zareagują na pewno prawidłowo.
Wypracowujemy taki odruch w pewnym sensie właśnie i uczymy szacunku wobec.
Dokładnie. Tak, i jest to też dobry moment, żeby poznały słowa. Refren gdzieś tam im pewnie się przewijał i, i potrafią zaśpiewać. Natomiast jeżeli nauczymy, odtworzymy ich kilkakrotnie słowa zwrotki, więc dzieci łapią bardzo szybko. I wtedy zabłysną, prawda, tą wiedzą już, taką pierwszą, i w chwili, kiedy będą miały okazję, to pięknie odśpiewają.
Proponuję też Pani tak zwane zabawy z okienkami.
Tutaj akurat też mamy taką planszę, na której są, jest kontur Polski i różne ciekawe miejsca zaznaczone. Można to zrobić w ten sposób właśnie, jak tam proponuję na zajęciu, że są okienka wycięte, okienka są ponumerowane.
Do tego przygotowane są karteczki, dziecko losuje numerek, otwiera wylosowane okienko, próbuje rozpoznać obiekt, który mu się odsłoni, skojarzyć go z miejscem danym w Polsce lub miastem i w nagrodę jak gdyby otrzymuje ciekawostkę dotyczącą. Jeżeli mamy na to więcej czasu, przez kilka dni tą tematykę realizujemy, wtedy możemy tych miast, które odsłoniliśmy, poznać legendy, poznać jakieś ciekawe miejsca, co tam w tej chwili nowoczesnego się dzieje, co historycznego się wydarzyło. Więc jak gdyby tak jak wszystko, wiedza podstawowa, a potem wokół tego tworzymy, dodajemy, dokładamy informacje. Mają one już punkt zaczepienia i na pewno łatwo się będą przyswajały.
W tych propozycjach zabaw zauważyłam, że bardzo płynnie od tematu Polski, tych zabaw związanych z naszym krajem, przechodzi Pani do zabaw o naszych sąsiadach, z rozpoznawaniem flag, o także partnerach, członkach Unii Europejskiej.
No tak, mówiąc o Polsce, trudno też ominąć to, co jest wokół nas. Dzieci mieszkają w domach, mieszkają w blokach, mają sąsiadów, wiedzą, że to jest ważne, co jest wokół, więc tutaj też należy powiedzieć po pierwsze o krajach sąsiadujących i to też jest dobry moment do odczytania globalnego wyrazu. Sześciolatki już mogą tam opisać, jak gdyby poskładać z liter, utworzyć nazwy tych krajów. Przy okazji właśnie poznać flagi. Potem przechodzimy dalej, no bo w końcu Polska znajduje się w Europie i to też jest przy okazji tego, kiedy mówimy o nas, warto o tym powiedzieć i przypomnieć. A więc flaga Unii Europejskiej, kraje, które należą. Też właśnie fajna zabawa jest, zawsze się sprawdzi z flagami. Dzieci bardzo dużo z właśnie z igrzysk, z jakichś programów, które oglądają, znają. I, i cieszą się, kiedy rozpoznają już dużo tych flag. Przy okazji właśnie nazwy najszybciej wpadają, jeżeli chodzi o czytanie, więc też sobie kojarzą już napisy, mogą tylko globalnie odczytywać, rozpoznawać, mogą też potem układać, odsłaniać nazwy tych krajów, więc wszelkie jak gdyby kombinacje.
Po, powiedzmy jeszcze koniecznie, jak Pani przygotowała te zabawy, bo powiedzieliśmy ogólnie ich zamyśle, ale tutaj Pani proponuje bardzo konkretne rozwiązanie, czyli jeśli chodzi o partnerów, o, o, o sąsiadów Polski, to puzzle, a jeżeli chodzi o flagi, to takie mm, dwustronne, wydrukowane y, pomoce dydaktyczne
Tak. Tak, że jak gdyby tak, dziecko, oczywiście wcześniej omawiamy, pokazujemy nazwy krajów, żeby tak, sąsiadujących, ale potem możemy też na przykład pójść przynajmniej o te takie bardziej znane Unii Europejskiej.
sąsiadujących.
Dzieci odczy-, pokazujemy, odczytujemy te wyrazy, potem dzieci losują, próbują dobrać, jeżeli już mają jakąś orientację, flagę.
Jak gdyby wybierają spośród dostępnych, sprawdzają to w ten sposób, że odwracają tą flagę i tam jest napis. Jeżeli napis się zgadza, jest ten sam, no to trafiony, jeżeli nie, poszukujemy dalej. Jeżeli jeszcze nie znają, nie miały kontaktów, nie omówione były te flagi, to można po prostu na zasadzie informacji, że wybieramy, losujemy i odszukujemy, pokazujemy dzieckom, tworzymy tak zwane pary. Nazwa, flaga.
I znowu tutaj ćwiczymy czytanie globalne.
Dokładnie. Nie ma żadnych treści w przedszkolu, które realizuje się w, jak gdyby w odosobnieniu od innych. Tutaj, w, tak jak właśnie przy odsłanianiu tych okienek są liczby. Flaga, kiedy układamy, przypominamy, że ona ma zachować kształt prostokąta na przykład. Więc tutaj pewne rzeczy przy okazji nam wypłyną i też je wykorzystajmy. Tak samo układanie tych puzli krajów sąsiadujących jest to też uwaga, spostrzegawczość, myślenie, więc wszystkie te rzeczy przy okazji również będziemy ćwiczyć.
Korzysta Pani również z wizerunku sławnych Polaków. Co mówić o takich wielkich postaciach dzieciom w przedszkolu? Jak je zainteresować w ogóle tym?
Też po pierwsze zaczynamy od podstawowych informacji, że jest, był ktoś taki, jeżeli są to grupy młodsze, jeżeli są to dzieci starsze i widzimy, że temat zainteresował, to możemy w ogóle jak gdyby zgłębić go szerzej. Ale rozpocząć też proponowałabym od tego, co bliskie. A więc na przykład pytaniem, czy są jacyś teraz ludzie tacy w Polsce, których nie znamy osobiście, ale o których dużo wiemy. I jeżeli tak, a na pewno wyjdą tacy, bo będą to sportowcy, będą to piosenkarze, będą to też osoby jakieś, które w jakiś sposób tam gdzieś informacje o nich dotarły do dzieci. I na tej bazie mówimy, że tak, każdy okres w, w, jak gdyby w historii miał takich ludzi. Jedni jak gdyby zapamiętali się i wtedy byli rozpoznawani i do tej pory o nich mówimy, bo stworzyli, zrobili albo byli tacy, że te ich czyny przeszłe były bardzo ważne, bo zmieniły obraz świata, zmieniły obraz Polski, dokonali czegoś wyjątkowego. I dlatego o nich mówimy.
Bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję.
W zajęciach pokazowych wzięły udział dzieci ze Słonecznego Przedszkola w Białymstoku, a listę pomysłów na święta patriotyczne Pani Eli oczywiście udostępniamy do bezpłatnego pobrania na naszej platformie edukacyjnej. Bardzo dziękujemy za uwagę i do zobaczenia za dwa tygodnie w kolejnym Studiu Dobrych Praktyk.